Akcja!
Więc tak,
Cisza na planie!
bierzemy nóż. Przestraszyłem się tego, co ty przed chwilą zrobiłeś, kolego.
Jesteś prawo czy leworęczny?
Kurczę, jestem leworęczny, ale chyba kroję prawo.
Say what?
No czekaj, bo ja się boję o jego zdrowie.
Dobrze, także już pomidorki.
Co zrobisz?
Nie zostanie, zjem ją. Ze smakiem.
Pierdolkwaki.
To są making offy.
Making of.
Making offy.
Ale zapachy. Jak spod...
Pachy! Ha, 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 ha.
A te zapachy są z gębą grolla.
A to będzie przepyszne, tak?
To będzie tak pyszne, jak... Ach, zabrakło mi słów.
Cześć siemanko, z tej strony...
Zobacz, co tu będzie. Au, au, au.
Mój obiad pachnie dość dobrze.
Ale to już pięknie wygląda.
Fajnie, szumi, że mnie wyręczasz w tym momencie i mogę... O, jaki jest...
Przestraszyłem się tego, co ty przed chwilą zrobiłeś, kolego. Masakra!
Tego jest
Kawałek posmakować, to jest moje dzieło. Dajcie mi chociaż kawałek, okej?
Talerzyk, Maćku, i proszę nakładać. Ja też mam.
Am, niam, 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 ale podzielmy na 5 części, tak? Bo każdy chce posmakować mojego pięknego dzieła. Pietruszka. Dobrze, że nie Pietrczoło, bo wiesz, nie Pietruszka, tylko Pietrczoło.
W lodówce.
Albo Pietroczka.
Co tam szukacie, moi drodzy, w lodówce?
Przyjaciół!
Szczypiorek. To jest różnica, Łukasz, wiesz? Szpiorek nie pykła.
Ale to pięknie wygląda!
Chcesz dodać keczupu trochę?
Musicie mi dać 10 na 10, to wtedy wam zapłacę.
Tak?
Ale nie mam kasy, więc...
Ile?
Nie mam kasy, więc...
Ile? Bo z tego co wiem...
Jedzenie.
No właśnie, jak dzisiaj przekupiłem. Rembol ma więcej subskrypcji, więc musiałem dać 200, loczek ma mniej, więc dałem mu tylko stówę.
Dobra.
Tak było, tak było.
To było, tak?
Więc możesz już zacząć nagrywać, Łukasz?
To cały czas nagrywam.
Wszystko się zmieści. Jak się popieści, to się zmieści. Zobaczysz, stary.
Kurczak jest na pewno do końca wysmażony.
Wszystko jest pięknie, wszystko jest pięknie.
Mięsisty trochę. Króciutki. Nie, spokojnie.
Ja ocenię go...
Łukasz, zmieńmy się już, bo mi ciepło. Czekam na swoją kolej.
Machaj do swoich widzów.
Macham do swoich widzów. I czytam komentarze do Q&A.
Ja chcę też pomachać do swoich widzów. A ja lubię machać.
Machamy
Jak teletubisie.
Jak w familiadzie.
No, jak familiadzie, dokładnie.
Ta, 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 ta.
Przestraszyłem się tego, co ty przed chwilą zrobiłeś, kolego.